Siema, siema, witam was moi kochani niezwykle gorąco oraz serdecznie w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w G T A San Andreas. Powiem wam, że po raz kolejny muszę wam przyznać to, że jesteście zajebiści. I to nie, że chcę wam dupę podlizać czy coś, tylko serio tak jest. Napisaliście mi mnóstwo pomysłów po tym, jak spytałem się was, jak mogę zlikwidować rysy z mojej konsolki. W sensie z konsolki PlayStation dwa. Rad było mnóstwo. Jakieś kremy nawilżające, oleje, pasty, do zębów, do butów, oralne, no wszystko po prostu. Ja pomyślałem sobie, że z uwagi na wiek powinienem stać się prawdziwym mężczyzną. No i wybrać spośród waszych komentarzy pomysł ten najbardziej hardkorowy, czyli ten z użyciem wkrętarki. Wkrętarkę mam, kiedyś tam się zaopatrzyłem, więc pojechałem na miasto nabyć resztę potrzebnych gratów. Pasta turbo, końcówka do wkrętarki, no i wiadomo, paczka Marlboro i piwo. Nie no, żartuję. No i podsumowując, powiem wam, że efekty są naprawdę zacne. Nie ma może jakiegoś wielkiego szału i jeszcze trochę będę musiał z tym powalczyć, ale no efekt póki co jest dla mnie zadowalający. No dobra, raport zdany, to chyba możemy zaczynać. No a żeby kupić fajne, eleganckie gierki w super cenie, to zapraszam was do serwisu Eneba. Znajdziecie tam zarówno nowe, jak i stare gry, szarki, paysafe cardy, widolce, no i inne różnego rodzaju doładowania. Na górze strony macie zawsze wyświetlone zakładki, w których ukryte są aktualne promki. Kluczyki do gier, które kupicie, aktywujecie normalnie na wybranej przez siebie platformie. Także jeżeli szukacie przykładowo jakiejś gry do kupienia, to wpadnijcie na Enebę, aby zobaczyć, czy to, czego szukacie, nie znajdziecie tam przypadkiem w lepszej cenie. Potrzebne linki zostawiam w opisie. Hubson, weź wrzuć typa z tym kiblem do wody. Ciekawe, czy zaliczy misję. No ale z was są bezlitosne chuj. Brzdące, brzdące, kurde, no w, w sensie w ostatnim odcinku okazało się, że możemy tego typa z budowy, który zamknięty jest w Tojtoju, że możemy go sobie wziąć, no i podnieść widlakiem i go wrzucić do tej całej dziury, żeby potem go zalać betonem. No i nie spodziewałem się po was, że wy tego biedaka jeszcze weźmiecie i go w tym gównie będziecie chcieli za pomocą wózka widłowego do wody wrzucić i go tam utopić. No ale dobra, skoro chcecie, to chcecie, ja w końcu jestem tutaj po to, żeby spełniać wasze... Czemu ten gościu nie wybuchł? Halo, przestań mnie gonić, kurde bele, no patrzcie dziada. Jestem tu po to w każdym razie, żeby spełniać wasze oczekiwania, więc przekonajmy się, co z tego ciekawego wyniknie. No kurde bele, no nie można na spokojnie sobie testu przeprowadzić dzisiaj. No i teraz właśnie pytanie, nie? Czy gra nam pozwoli, żebyśmy tego biedaka do tych doków dowieźli i tam go wrzucili do wody, czy jednak za chwilę się okaże, że misja zostanie sfejlowana? Miejmy nadzieję, że to pierwsze, ale tylko i wyłącznie dlatego miejmy nadzieję, bo badamy istotną rzecz z punktu widzenia naukowego. Wiadomo, że dla nauki czasami trzeba jakiegoś budowlańca poświęcić. No i moi kochani, póki co, kurde, no nic się nie dzieje. Jeszcze wyskoczył komunikat, że za chwilę policja dojedzie na miejsce i misja zostanie sfejlowana, ale jeżeli chodzi o tego Tojtoja z tym budowlańcem w środku, no to, no to gra totalnie chyba nie była przygotowana na to, że gracz wymyśli w ogóle taką strategię, że weźmie sobie forklifta, do tego zapakuje tego Tojtoja, nazwijmy to na widły tego forklifta po prostu, no i potem to wszystko wrzuci jeszcze do wody. Uuu, zobaczcie, czyli w taki sposób nie jesteśmy w stanie misji wykonać, No bo szybciej otrzymamy komunikat, że policja przyjechała na miejsce i zajęła się całą sprawą, którą C J tam na tym placu budowy odpierdupcył. Więc odpowiedź finalna jest taka, że nie, niestety w taki sposób tej misji przejść nie możemy. W micie z bombą w aucie autor nie napisał, że masz ją aktywować, tylko że auto z zamontowaną bombą wybucha. Nie wiem, czy pamiętacie, moi drodzy, ale w poprzednim odcinku spotkaliśmy się z teorią, że można w G T A San Andreas uzyskać taką sytuację, że auto, które spadnie z dużej wysokości, wybuchnie. No bo ogólnie to wiemy, że w G T A San Andreas no w teorii nie ma takiej siły, która spowoduje, że auto wybuchnie po upadnięciu z bardzo dużej wysokości. Na przykład gdy zrzucimy sobie taki samochód z jakiegoś tam wieżowca. Badaliśmy sobie to oczywiście w odcinku poprzednim, ale ja za każdym razem odbezpieczałem bombę, co kończyło się tym, że samochód po kilku sekundach wybuchał, no i nie mogłem de facto doprowadzić w ogóle do sytuacji, że samochód z budynku zrzucam, no bo ten już dawno był wybuchnięty, że tak sobie powiem. Właśnie tak to wyglądało. Więc dzisiaj przenieśmy się prosto z tego miejsca, gdzie montuje się bombę, na najwyższy budynek w Los Santos i zrzućmy samochód bez uzbrajania tej bomby. I w takim wypadku, według twórcy tego mitu i według autora sugestii, auto powinno wybuchnąć. Czy coś takiego będzie miało miejsce? No jak widać też niestety nie. Oczywiście owszem, samochód wybuchł, ale to dlatego, że przewrócił się na dach. To chyba tego tłumaczyć nie muszę. Także ja, moi kochani, ogólnie podtrzymuję teorię, że w G T A San Andreas nie ma takiej siły, żeby zrzucić sobie samochód z wieżowca, no i żeby ten samochód wybuchł tak jak to dzieje się w G T A cztery i o czym to już sobie wielokrotnie rozmawialiśmy. Tę próbę z samolotami z wieżowca to zrób raz jeszcze, ale startuj do tyłu. Zobacz, czy dzięki temu przypadkiem nie da się latać samolotami do tyłu. No tak, myślę, że jakieś trzy odcinki temu, może cztery odcinki temu, głównym mitem odcinka był mit, w którym badaliśmy sobie to, czy jesteśmy w stanie nawet taką wielką krową, jaki, jaką jest A T czterysta, wystartować z największego budynku w mieście. Mimo tego, że no wiecie, nie ma w ogóle jak się rozpędzić i tak dalej. Czyli tak naprawdę badaliśmy sobie siłę nośną każdego samolotu de facto, prawie tam, może bez jednego czy dwóch. Wy oczywiście zamiast tym podniecać, to żeście mówili mi, że ty Hubson, ale to jest najwyższy budynek i spieprzyłeś mit. Także no oczywiście pod tym kątem można na was liczyć, że mi wytkniecie każdy, nawet najmniejszy błąd. No i szczerze miałem uderzyć się w pierś, powiedzieć, że no ta, faktycznie zdupcyłem, ale kurde, no jak ja miałem stąd wystartować? Zaraz bym rozpieprzył samolot, całe podwozie i tyle by z tego było, więc no całe szczęście, że badałem tamten mit na tamtym budynku, no a nie na tym, mimo że to ten, na którym jestem teraz, faktycznie jest najwyższy. Tak czy siak, z uwagi na to, że wasza kreatywność nie zna granic, to dzisiaj będziemy sobie badać to, czy w G T A San Andreas możemy latać samolotami do tyłu. Więc zamiast trzymać W, to trzymamy S i zamiast strzałki w górę, która nam daje dziób w dół, to ona będzie dawała nam dziób do góry. No wszystko w każdym razie jest odwrotnie, do tego zmierzam. Także moi drodzy, nie ma co pitolić, startujemy, zobaczmy, czy coś z tego w ogóle ciekawego wyniknie i czy jest możliwy lot do tyłu.
O no dawaj, dawaj, podrywaj się, kurka siwa, no. W ogóle ciągu nie ma, w ogóle ciągu nie ma. Trochę poleciał, trzymałem T S K cały czas, ale koniec końców nie dał rady. Zobaczymy sobie teraz Szamala, aczkolwiek powiem wam, moi drodzy, że ja osobiście tamtą próbę bym uznał, bo no ten A T czterysta trochę poleciał. To nie było tak, że on runął w przepaść i jakby tyle go widzieli, nie? A zobaczmy, jak wygląda próba w przypadku Szamala. Ej, lecimy, zobaczcie, ale jaja, fajne. Ej, kurde, było, było, było. Ja to bym zaliczył, serio. Wiem, że to nie był może jakiś rewelacyjnie długi lot i tak dalej, ale całkiem długo udało nam się w tym powietrzu utrzymać. No i do tego jeszcze, słuchajcie, całkiem zacnie to przez chwilkę wyglądało. No w pewnym momencie, w sensie był taki moment, że naprawdę żeśmy trochę lecieli. I mam takie wrażenie, że ten lot spełniał definicję lotu, nie? Także zobaczmy sobie teraz Hydrę. Uuu, nie no, słuchajcie, z Hydrą, Hydrę od razu odwraca. Nie ma szans w ogóle. Następny w kolejce jest samolot Beagle i jego właśnie będziemy sobie testować, ale on też tak samo jak Hydra od razu odwraca się i chce lecieć przodem. Także podsumowując sobie nieco to wszystko, to najlepiej wygląda to na przykładzie samolotu Szabal, ponieważ nim no możemy jakiś tam czas sobie do tyłu lecieć i jakoś to w miarę wygląda. Oczywiście samolot dąży do tego z czasem, żeby się odwrócić. Uuu, nie zginąłem, nice. Ale naprawdę przez parę ładnych sekund można gdzieś tam sobie ten lot wsteczny, że tak powiem, prowadzić. Także okej, może nie jakoś tam na pełen dystans, nie możemy sobie od lotniska do lotniska tyłem lecieć jakimś tam samolotem, ale lot, że tak powiem, na biegu wstecznym możemy wykonać. Więc ja osobiście, patrząc sobie nawet na tę próbę, uważam, że mit mimo wszystko możemy potwierdzić. Chociaż oczywiście, jeżeli się z tym nie zgadzacie, to śmiało piszcie w komentarzu, ponieważ jeżeli komentarzy negatywnych na ten temat będzie sporo, to oczywiście tę decyzję się zmieni. Możesz robić bara bara z kurtyzaną w oczku wodnym na polu golfowym w San Fierro. No ten, kto mnie zna dłużej niż jakieś, nie wiem, jedenaście sekund, to doskonale wie, że ja uwielbiam mity, gdzie jest dużo cimci-rimci i gdzie jeszcze do tego są kurtyzany, to już w ogóle jestem zachwycony, więc super, że taka, że właściwie taki mit się pojawił i lecimy go sobie zbadać. Z uwagi na to, że ta teoria jest naprawdę ciekawa, to nie będę was tutaj trzymał zbyt długo w niepewności, od razu teleportowałem się na miejsce, wbijamy sobie do stawiku, czy tam do oczka wodnego, jak zwał, tak zwał, i zobaczmy, czy będzie cimci-rimci z kurtyzaną w oczku wodnym, moi kochani, bo to jest coś troszkę niespodziewanego, coś co w teorii wydarzyć się nie powinno. Ej, dlaczego tak krótko? A, bo ona umarła, dobra, to to chyba chodzi o to, słuchajcie, że gra odczytała to w taki sposób, że no dla tej kobiety było za głęboko. Gra odczytała to w sensie w ten sposób, że ona się topiła i dlatego no po dość krótkiej chwili kurtyzana zginęła, w skrócie mówiąc. Ogólnie rzecz ujmując, to jest to ciekawostka naprawdę zajebista, ale no nie popieram jej, bo jest strasznie niehumanitarna względem kurtyzan. Dlatego też, mimo tego, że ta ciekawostka jest wręcz, bym powiedział, fenomenalna, to gdzieś no Nie potrafię tak do końca się z niej cieszyć, nie? Niby wszystko fajnie, niby w ogóle fajną ciekawostką jest już to, że jesteśmy w stanie robić bara-bara w oczku wodnym, no, no przyznajcie, że tego chyba nikt się nie spodziewał. To do tego jeszcze, słuchajcie, ten akt miłości kończy się śmiercią jednego z partnerów. No cóż, fenomenalna rzecz, ale niestety no troszkę smutna. Niemniej oczywiście mit możemy sobie potwierdzić, żeby była jasność. Jak wejdziesz w znacznik misji podczas gry w kosza bez piłki, to nie będziesz mógł wejść do pojazdu oraz nie będziesz mógł zmieniać broni. No dobra, słuchajcie, z tego co wiem, to w ogóle ten mit jest podesłany nie przez Sebę, tylko przez jego brata, także za chwilkę zobaczymy, czy brat Seby nas próbuje zrobić w balona, czy być może jednak nam podesłał całkiem zacną ciekawostkę. Let's see. Ja sobie troszkę pomogę, słuchajcie, free moving camem, żeby trafić potem, bo też jest problem taki, że zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Zanim jeszcze wykonamy próbę, to rzućmy sobie piłką do kosza i odejdźmy teraz troszkę od tego miejsca. I widzicie, gdy zbyt długi czas pobędziemy sobie poza tą strefą boiska, trochę za bardzo od niej odbiegniemy, no to ta kamera i ta ogólnie minigierka, że tak powiem, się po prostu zakończy. A my, słuchajcie, nie możemy do tego dopuścić, jeżeli chcemy sobie ten mit zbadać tak, jak powinien być on zbadany. Dobra, rzucamy piłę. Teraz, słuchajcie, sobie odbiegamy tam w tamtą stronę, klikamy K M, wchodzimy w znacznik, obejrzymy kawałek cutscenki i cutscenkę skipniemy i zobaczmy, czy ja teraz faktycznie nie będę mógł, słuchajcie, zmieniać broni. No jak się okazuje, w przypadku broni jak najbardziej to działa. Wpiszmy sobie teraz z ciekawości kod, albo dobra. Na początku zobaczmy, czy mogę wejść do samochodu. Klawiatury to wam kurde nie pokażę, bo na kablu mam, ale o, może wam pokażę, czekajcie, ale klikam F K, o, proszę bardzo. I zobaczcie, że C J w ogóle nie reaguje. Ma mnie w dupie i nie będzie do samochodu wsiadać. Także, mm, no jak na razie wszystko wskazuje na to, że mit działa. Zobaczmy sobie tylko, jak wpiszę na przykład kod na bronie, czy wtedy będę mógł je zmieniać? Też nie mogę. Zobaczcie, bronie zostały do ekwipunku dodane, a ja mimo tego nic z tym nie mogę zrobić. Zobaczmy sobie jeszcze z czystej ciekawości, czy będę mógł wejść do innego samochodu. Także nie mogę. Także generalnie, kurde, to jest dobra ciekawostka, bez kitu. I co więcej, mam dla was pewnego bonusa, ponieważ Seba mi też napisał, że tą broń, dlatego ja tak do końca, jeżeli chodzi o te bronie, się nie podniecałem, bo wiedziałem, jaki będzie werdykt, ale Seba mówił, że jak kupimy sobie drinka jakiegoś w automacie, to prawdopodobnie, a właściwie to rzekomo, odblokowuje się możliwość zmiany broni. No nie, jeżeli chodzi o możliwość zmiany broni, to to się absolutnie nie odblokowało. A zobaczmy, czy możemy do fury wsiąść. O, możemy wsiąść do fury. To może ja po prostu źle coś przeczytałem i Seba napisał o czymś innym, a ja zrozumiałem trochę co innego. Tak czy inaczej dobre. Serio dobre. Nie miałem pojęcia, w życiu w ogóle coś takiego by mi nie przyszło do głowy, żeby wejść w marker misji w momencie, kiedy gram C J-em w koszykówkę. Serio, no nie pomyślałbym. W ogóle ja to bym chyba myślał, że jest to niemożliwe i że nie da się czegoś takiego zrobić. No, mój mózg jest trochę ograniczony, ale co zrobić? Samolot A T czterysta jest nie tylko niezestrzeliwany przez hydry, ale także przez rakiety z bazy wojskowej oraz te z wojskowego okrętowca w San Fierro.
No i to jest ogólnie kolejna zajebista teoria i kto wie, może nawet prawdziwa, zobaczymy za chwilę. No bo jak pewnie pamiętacie, dosłownie sto lat temu na jakimś tam odcinku z Pogromców Mitów sprawdzaliśmy sobie to, czy hydry będą ostrzeliwać samolot A T czterysta, kiedy no C J będzie miał jakiś tam poziom wanted levelu. I ta próba, którą tam żeśmy wykonali, była całkiem emocjonująca, ponieważ tak, hydry się pojawiły jak najbardziej, ale w kierunku naszego A T czterysta przez bardzo długi czas nie była wystrzelona ani jedna rakieta. Tak jakby wojskowi myśleli, że nie wiem, może jakichś pasażerów mamy na pokładzie albo coś w tym stylu. A osoba, która de facto powinna być ewentualnie tam zabita, to tylko C J. Także dzisiaj po raz kolejny siadamy sobie za sterami potężnego A T czterysta, no i na początku lecimy prosto nad bazę wojskową w Las Venturas, na tereny, które to gra określa jako Restricted Area. W bazie wojskowej, jak widać, ludzie mają wysrane, jeżeli chodzi o to, że tam w A T czterysta mogą być pasażerowie. Chociaż jeszcze w sumie teoria jest taka, że w bazie wojskowej, no to co w nas strzela, raczej nie jest chyba kontrolowane przez jakiegoś tam człowieka i te rakiety są automatycznie wystrzeliwane wtedy, kiedy jakiś obiekt, który no nie powinien znaleźć się nad strefą, się w tej strefie po prostu znajdzie. Ja tak to odczytuję. Boję się, że w przypadku tego całego okrętowca będzie troszkę problem, bo tutaj no ciężko będzie lecieć na tyle wolno, żeby w ogóle ktokolwiek zdążył zareagować, mam takie wrażenie. O kurde, ale dałem dupy. No nie, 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 no to jakby ta próba to tak nie miała wyglądać, zdecydowanie. Ej, dobra, dobra, taki szwejczur jest, słuchajcie, zobaczcie, że te całe wyrzutnie, które są samonaprowadzające, one nawet na hydrę nie działają i nawet gdy jesteśmy w hydrze, mamy pięć gwiazdek wanted levelu, to one mają nas totalnie w dupie, zobaczcie. No to jeżeli takie rakiety nie reagują nawet na hydrę, no to, no to nie ma szans, żeby zareagowały na A T czterysta, moi drodzy, to jakby zagadka rozwiązana. Nawet nie będę musiał próbować. Natomiast jeżeli chodzi o bazę wojskową, to tam jest samolot A T czterysta atakowany z uwagi na to, że te rakiety, które są tam w tej bazie zamontowane, one prawdopodobnie są ustawione, że mają walić w każdy cel, który znajdzie się nad bazą. No i który też nad bazą się znaleźć nie powinien, który no po prostu przekroczy, że tak powiem, swoje uprawnienia i nielegalnie będzie nad bazą, będzie może w funkcjonowaniu tej bazy jakoś tam przeszkadzał, po prostu zostanie strącony. Nawet jeżeli będzie to samolot pasażerski. W komisariacie w Las Venturas na tablicy korkowej widnieje podobizna protagonisty Manhunta, Jamesa Earla Casha. Jeżeli ktoś z was w Manhunta nigdy nie grał, to teraz na ekranie pojawia się protagonista tej gry, czyli właśnie James Earl Cash. Także dokładnie przyjrzyjcie się tej gębie, ponieważ jesteśmy już na no, komisariacie po prostu policji w Las Venturas. Co tu dużo mówić. I mamy tutaj kilka tablic korkowych, które będziemy sobie teraz przeglądać dokładnie. I ja chyba już widzę, że tę postać mamy tutaj. Ona jest strasznie zamazana, strasznie niewyraźna, strasznie jest w ogóle jakkolwiek się temu przyjrzeć, ale wydaje mi się, że na tym zdjęciu jest postać, która przypomina właśnie protagonistę Manhunta. Tutaj mamy chyba T-Bone Mendeza, tak by the way, jeszcze i jakąś tam jeszcze inną postać w ogóle, która tak by the way moim zdaniem tak troszkę przypomina Vlada. Nie wiem, czy się zgodzicie, chodzi mi oczywiście o postać z G T A cztery. Zobaczymy sobie jeszcze inną tablicę korkową, która znajduje się w tym miejscu. Może tutaj też będzie James Earl Cash? I tak, mamy Jamesa Earla Casha. To znaczy, dobra, ja wiem, że to zdjęcie jest strasznie zamazane i ciężko tu cokolwiek ustalić, ale, ale no gdzieś tam te rysy twarzy, no one rzeczywiście przypominają tę postać. No i też ma to sens pod tym kątem, że byłoby to kolejne nawiązanie do gry, którą to Rockstar sam wypuścił. Także wszystko pokrywa się idealnie, natomiast jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, bądź nie zgadzacie się z moją opinią, to oczywiście dajcie znaka w komentarzu. Lecimy dalej. W G T A San Andreas wszyscy wiemy, że jeżeli nawalasz w spację, gdy chcesz biegać, no to jesteś szybszy niż byś ją trzymał. Ale jeżeli będziesz naparzał w spację, jednocześnie przy tym ciągle nawalając lewy przycisk myszki, aby C J bił w powietrze podczas biegu, to wtedy jesteś lekko szybszy. Nie wiem jak wy, ale ja mam takie wrażenie, że jest to sztuczka, o której owszem gdzieś tam ponoć się mówi w G T A San Andreas. Gdzieś tam podobno gra daje nam taki komunikat, że tak, jak będziemy sobie tą spację naciskać, to C J będzie biegł szybciej. Czy tam ogólnie klawisz, który macie przypisany pod sprint, że trzeba go naciskać, a nie tylko trzymać, żeby biec szybciej. Ale ja osobiście odkryłem to w którymś odcinku z Pogromców Mitów. W sensie wy mi napisaliście, że taka opcja istnieje i rzeczywiście to działa i potem się okazało, że tak to faktycznie działa. Natomiast mi się ogólnie wydaje, że dużo osób o tej ciekawostce nie wie. Jeżeli się mylę, to, to nie wiem, napiszcie, że jestem idiotą w komentarzu. O. No tak czy inaczej ta różnica jest, ona jest widoczna, szczerze mówiąc, gołym okiem, jak się dobrze człowiek przyjrzy. No i rzeczywiście na jakimś tam odcinku, szczególnie takim trochę większym, zwłaszcza wtedy, kiedy mamy wymaksowaną staminę, no to możemy zauważyć dużą, ale to dużą różnicę. Ten C J, kurde, biegnie, gdy naciskamy klawisz przypisany za sprint, dużo szybciej. To nie jest wcale taka minimalna różnica. Dlatego właśnie ja jestem, słuchajcie, skłonny uwierzyć, jeżeli chodzi o inne różne sztuczki, które umożliwią C J-owi jeszcze szybsze sprintowanie. Więc dzisiaj właśnie do tego wszystkiego dorzucimy sobie boks. Sposób, który był przez autora tego mitu przedstawiony jako sposób na szybsze bieganie, no jak dla mnie się nie sprawdza. I jak dla mnie dalej uzyskujemy najlepsze rezultaty biegowe wtedy, kiedy po prostu sobie tapujemy klawisz odpowiedzialny za sprint. Odcinek, odcinek i po odcinku, ale spokojnie, bowiem na górze ekranu wyświetla wam się ostatnie wideo o gafach fabularnych w G T A San Andreas, które to twórcy popełnili w swojej własnej grze. Wpadnijcie tam koniecznie, a ja póki co dziękuję, że byliście, dziękuję wspierającym, trzymajcie się i do zobaczenia, strzałeczka.